Dzień dobry, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak przygotować taką zanętę na rzekę. Dzisiaj to zrobię na przykładzie swoich dwóch zanęt. Pierwszej standardowej, drugiej kleniowej. Będę też pokazywał Wam swoje inne zanęty, jak je przygotować. Te, które dziś demonstruję, to są zanęty, które mam najlżejsze, w szczególności ta tutaj kleniowa. Jak to zrobić? Oczywiście pierwsza sprawa to wsypanie. Jedna zanęta jeden kilogram, druga zanęta jeden kilogram, razem dwa kilogramy. To posłuży też mi do dzisiejszego wędkowania. Wszystko to razem mieszam i jedna z moich propozycji to jest domoczenie tylko i wyłącznie samą melasą, która została troszeczkę rozrzedzona z wodą. Ona poza słodyczą ma też zupełnie inne właściwości. Przede wszystkim no, jest traktowana jako no, taki suplement. Zawiera witaminę, w szczególności witaminę B, wapń, żelazo. Więc poza słodyczą to zawiera takie wartości odżywcze. Tą melasę troszeczkę rozrzedziłem. Można dodać ją oczywiście w czystej postaci. Wybór należy do wędkarzy. Ja wyraźnie przy filmie dotyczącym melasy pokazałem pewne zależności, pokazałem pewne sposoby domoczenia takiej zanęty. Więc daję dość sporą ilość. Nabiera takiego pięknego brązowawego koloru i dodaję tej melasy. Tutaj oczywiście możemy to zastąpić wodą, ale ja Wam podaję to jako jeden oczywiście z przykładów. I dodajemy tyle, żeby miała ta zanęta taką konsystencję lekko przemoczoną, dlatego że ona praktycznie ta zanęta i tak odpije ten syrop. I teraz w zależności, czy będziemy chcieli uzyskać postać o wiele cięższą, czyli taką, która będzie dywanować, pozostawiamy na jakiś czas do odpicia, albo jeżeli nam zależy na bardzo szybkiej pracy tej zanęty, przede wszystkim takiej, by te cząstki unosiły się do góry, no to ona praktycznie już w takiej postaci nadaje się do połączenia z gliną. Ja mimo wszystko Będę chciał dać jej troszkę czasu na dojście, natomiast przez ten czas przygotuję glinę i będę chciał Wam pokazać, w jaki sposób ją przygotować i jak połączyć ją z zanętą. Jako glina posłuży mi urobek, który mam tuż przy rzece Odrze. W pierwszej kolejności przetrę sobie przez sito, przygotuję około siedemnastu, osiemnastu, może nawet dwadzieścia litrów. Zabieg jest bardzo prosty. Ja używam grubych sit, dlatego że zależy mi na małych kamyczkach, które oczywiście mogą się znaleźć. To jest rzeka i taki kamyczek jest wskazany, bo on dodatkowo będzie dociążał mi kule, które ulepię. Urobek taki warto też wcześniej sprawdzić, przede wszystkim jego lepkość, bo ona jest kluczowa. My musimy uzyskać informację, jakim towarem dysponujemy, bo na tej podstawie będziemy dalej pracować przy niej. Tutaj ta taka, nazwijmy to, ziemiopiasek, tak to nazwę. Stosunkowo dość ciężki jest ten urobek i jest nawet dość lepki. Zobaczę, czy przy połączeniu z zanętą będę musiał przynajmniej jakąś część dokleić. Wszystko to pokażę, wszystko to objaśnię. W tej chwili szykuję. Około dwudziestu litrów. Tutaj jest też troszeczkę korzonków jakichś takich ala, to mi kompletnie nie przeszkadza. Doskonała postać. Zaraz zobaczę, jak będą się formować kule. Wilgotność jest w miarę odpowiednia, przynajmniej do pewnej części kul wystarczająca. Dość duża lepkość. Nie wiem, czy będę ją doklejał. To się też wszystko okaże, jak dodam do tej tutaj ala ziemio, gliny, piasku, do tego urobku, może inaczej, dodam wody. Towar mam już gotowy i praktycznie nie będę wpływał na wilgotność tego towaru, dlatego że zależy mi na takiej jej pracy. Ona ma być sypka, ona ma się obsypywać, uciąg mają te drobinki troszkę unosić do góry i ma iść w dół rzeki. Taki jest mój cel i dlatego nie będę domaczał. Ona nie jest też za bardzo klejąca. Sami popatrzcie, że to praktycznie Nie jest kula, która by się nadawała sama do wrzucenia do wody, ponieważ no ona praktycznie natychmiast rozbiłaby się o taflę wody i na takiej postaci dziś mi zależy. Dlaczego? Dlatego, że będę poławiał krąpiki. Zależy mi akurat dzisiaj na tym, na takiej rybce, która pobiera pokarm z dna, krąpik, klenik. Poszukam dzisiaj takim lżejszym zestawem tych ryb, dlatego ciężki charakter zanęty tutaj jest niewskazany. I teraz pytanie, czy ziemię do zanęty, czy zanętę do ziemi, nie ma to dla mnie kompletnie znaczenia. Tu w tym konkretnym przypadku akurat postępuję tak, a nie inaczej, bo zanętę miałem we wiaderku. Wszystko to teraz łączę razem. Jeśli chodzi o atraktory, ja ich nie stosuję, bo uważam, że nie ma sensu. Dlaczego? Po pierwsze, aromat, który jest w zanęcie, jest wystarczającym do wabienia ryb. I chociaż w naszej ocenie może być on słaby, to jednak ryba ma absolutnie o wiele lepszy węch od nas. Dlatego nie mam takiej potrzeby kompletnie. Natomiast co będę robił, to widzę przy połączeniu, że będę musiał dowilżać i tutaj jako ciekawostkę powiem, że decyduję się na nawilżanie całego tego towaru melasą. Tym sposobem wpływam na smak tego towaru, bo w mojej ocenie smak jest przede wszystkim kluczowym. To smak decyduje o atrakcyjności zanęty i melasa wybitnie wpływa na smak. Zobaczę, czy da się ulepić. No niestety nie da się ulepić, bo jest to postać taka półsypka. I teraz co robię? Popatrzcie, jakie mam proste sposoby. Wpływam na warstwę wierzchnią i na ewentualnie centymetr, dwa centymetry głębiej, w taki sposób, by dało się to ulepić jakąś kulę. Tą akurat, którą robię, jedną, to zależy mi jej natychmiastowej pracy. Ona nawet część ma się rozbić o wodę i cząstki mają opadać, unosić się też ku górze. Robię niewielkie kule, bo yy, będę łowił batem i będę sobie donęcał. Proszę, jedna kula, ona jest stosunkowo no, yy, dosyć słaba, no ale też takie się też wrzuca do wody. Natomiast yy, teraz daję o wiele więcej tego płynu i nie wpływam na całość, tylko wpływam na yy, pewną część zanęty. Dzięki tobie, dzięki temu można powiedzieć, każdą kulę praktycznie sobie osobno dozuję, osobno przygotowuję. I teraz zobaczcie, dodając melasę już absolutnie jest inny towar. Jest yy, Tutaj ta kula no bardziej już zwarta, stopień wilgotności jest większy, przy okazji jest słodsza, no i też w wodzie będzie miała duże, znacznie dłuższe trzymanie od tej pierwszej. Jeszcze jedną kulę przygotuję. Zobaczcie, jak fajnie się to lepi. Nie będę dodawał kleju. Uważam, że urobek, który tutaj miałem z nad rzeki Odry, jest wystarczającym do tego, aby skutecznie wędkować, aby nawet zbudować takie kule, które będą stały w wodzie bardzo długo. Druga kula, taka mocniej doklejona. Przygotuję jeszcze trzecią, czyli zobaczcie, że dodałem tej płynnej melasy w takiej ilości, że ulepiłem trzy kule, natomiast znowu urobek mam tutaj suchszy. Dlaczego warto tak robić? Dlatego, że my sobie możemy z każdą godziną podczas łowienia wpływać na zanętę, natomiast jeśli już byśmy na przykład dodali zbyt dużą ilość albo wody, albo tak jak teraz tutaj yy, widzieliście melasy, no to praktycznie no nie bylibyśmy w stanie uzyskać yy, takiej bardziej suchszej konsystencji albo takiej mniej sklejonej. Dlatego zawsze można sobie to dodać w każdej chwili i w taki sposób polecam. Znowu dodam teraz jeszcze większą ilość, tak ażeby dwie kule ulepić jeszcze bardziej wilgotne, te, które będą miały w wodzie najdłuższe trzymanie. Popatrzcie się, autentycznie inna konsystencja, już jest taka graniczna, to już jest graniczna ilość wody. Z, o, melasy, no, wody, to pamiętajcie, my możemy zastąpić to wodą. Natomiast to już jest granica i gdybym dodał tego więcej, no to już bym uzyskał taką, można powiedzieć, ciapę i to już jest niewskazane, dlatego że taka kula, no raczej nie dotarłaby do dna, bo ona by się rozbiła i praktycznie no, wartość jej byłaby wątpliwa, a nawet znikoma. O, zobaczcie przyjaciele, znakomity towar, w ten sposób przygotowany. Zanęta dziewięć złotych, ta standardowa, kleniówka piętnaście złotych, co daje kwotę dwadzieścia cztery złote. Troszkę melasy, gdzieś o wartości tutaj, no niech będzie pięć złotych, dwadzieścia dziewięć złotych, niech będzie trzydzieści. trzydzieści złotych dzisiejsze łowienie, bez grama robaka. O, uformowana pięknie kulka, tu mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tu jest szósta, no i przygotuję jeszcze siódmą.
Reszta zostawię sobie na donęcanie. Szkoda, że nie jesteście w stanie poczuć tego zapachu, nie jestem w stanie wam go przekazać do kamery. To jest czysta natura, ziołowe atraktory w mojej zanęcie plus melasa czyni yy, tutaj tą mieszanką, którą ukręciłem, naturalną. Dodatkowo jeszcze urobek pozyskany yy, z nad rzeki Odry, dosłownie parę metrów od lustra wody, yy, czyni yy, tę tutaj mieszankę o bardzo podobnym składzie chemicznym, które występuje w wodzie. Więc jak naj, można powiedzieć, to jest najlepszy towar podany do rzeki. Zobaczymy tylko, czy przyjdą rybki. O tym, co złowiłem na ten towar, dowiecie się w następnym moim filmie, do którego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.